Czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejną powtórkę z gier widzów w War Selection i dzisiaj oglądamy powtórkę nadesłaną przez Kurgozema. Problem polega na tym, że no standardowo te powtórki, one jakby są w pewnym sensie troszeczkę zbugowane i znaczy to nie jest, no może i bug, no w sumie, jak po prostu wczytuję powtórkę z kodu, no to wybieram jakiegoś randomowego gracza, chyba pierwszego po prostu, który jest, a w ogóle F jeden teraz nie mogę wcisnąć, o. Pierwszego gracza, który jest tutaj w kolejce, wydaje mi się, a to sprawia automatycznie, że jeżeli zmienię oczywiście na tego gracza, którego chcę oglądać, no to drużynę przeciwną niejednokrotnie widzę na mapie, mimo że tego bym po prostu nie chciał. No i generalnie to jest drużyna przeciwna. Tu jest, tu jest przeciwnik, patrzcie jak wysoko w ogóle, nie? Blisko mamy zbliżenie na niego. Tu jest jakiś żółty, ten też jest jakby w drużynie przeciwnej, a tymczasem drużyna Kurgozem... Czy, czy, czy to jest aby na pewno... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Nie, no dobra, wszystko się zgadza, aczkolwiek drużyna Kurgozema jest zdecydowanie zbita tak bardziej w kupę i jest na mniejszym obszarze niż drużyna przeciwna, wydaje mi się. Wiecie co, ja wyłączę mgłę wojny. Zagramy sobie wyjątkowo bez... Chociaż... Czy myśmy grali ostatnio z mgłą wojny? Nie wiem. Mniejsza z tym. No i zobaczmy sobie na mapę. Kurgozem mi opisał dosyć tak tą bitwę tak dosyć szczegółowo. Problem polega na tym, że ja się oczywiście nie, wczy- nie wczytywałem ze względu na fakt, że nie chcę sobie robić spoilerów, bo jest to dla mnie zwyczajnie ciekawsze. Jedno jednak przykuło moją uwagę, mianowicie to, że teren. Wysłał mi screen terenu i jakiś ten chyba punkt mi wysłał, nie jestem pewien, że to jest podobno jedyne miejsce, którym będzie się dało przejść na, na drugą stronę jakby do, do przeciwnika. Bo tak, zobaczmy sobie te klify. Tutaj jest las, który blokuje, tutaj idą klify, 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 tutaj jest przejście, rzeczywiście jest przejście. Wow. Co? Z drużyny przeciwnej już dwóch graczy wyszło. Jak to tak będzie wyglądało, to powiem szczerze, że... No średnio. Zobaczymy, no zobaczymy. Mm, Tutaj możliwe, że tutaj przejście jest jakimś sposobem. Możliwe, że tędy da się przedostać. Tutaj klify, klify, tu jest sporo w sumie, tutaj chyba przejście wydaje mi się, że też będzie. Aczkolwiek tutaj też mamy klify, jeżeli postawił tutaj murek, no to już generalnie, tak, jeżeli postawił w tym miejscu murek, to generalnie już się tędy nie przejdzie, bo tu są klify, tu jest jakieś przejście.
No ta mapa jest taka tricky troszeczkę, jak to mawiają Angole, nie? Dobra, wiecie co? No ja tutaj nie będę przedłużał tego wstępu. Kurgozema mamy tutaj jako niebieskiego gracza. Yy, tutaj ten niebieski też jest jeszcze z drużyny właśnie Kurgozema, on jest najbardziej wysunięty, plus ten pomarańczowy też jest dosyć wysunięty. No ale to mnie niepokoi, to mnie bardzo niepokoi, bo to się może okazać, że to będzie mocno jakby nierówna walka. A tego byśmy nie chcieli, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ciekaw jestem, jak sobie ta drużyna poradzi, bo tu ewidentnie mamy dwóch awków, którzy po prostu wyszli, opcjonalnie ich wywaliło. No, nie wiem. Mnie rzadko, powiem szczerze, bardzo wywala z War Selection. Chociaż ja nie gram dużo drużynówek z drugiej strony. Ja gram częściej F F A i z F F A chyba nigdy w życiu mnie nie wywaliło. No, mniejsza z tym. Tu czerwony w ogóle gdzieś lezie chłopami. Zobaczę, gdzie on... A, on tu buduje... A, ma to trochę sensu, tak. Dobra, robię cięcie i się spotkamy, jak się zacznie coś dziać. Dobra, zaczęło się coś dziać. Mamy rush miecznikami, szermierzami. Mm, I to mi się podoba w drużynówkach. Na F F A czegoś takiego nie zrobi. Znaczy, możecie coś takiego zrobić, jeżeli nie chce wam się grać i chcecie szybko <laughs> przegrać, to możecie coś takiego zrobić. Ale, ale generalnie na F F A, czy w pojedynkach jeden na jeden, czegoś takiego raczej nie zobaczymy. A tymczasem na drużynówkach jak najbardziej. No i mamy tutaj rzeczywiście rush miecznikami. No rzecz w tym, że tutaj mamy niebieskiego gracza, który już ma średniowiecze, więc jeżeli ci miecznicy szybko nie ulepszą się w, druży-, w tych drużynowych, no to to może być średnio skuteczne. Ten czerwony w ogóle się tutaj rozbudował ostro i powiem szczerze, wybór całkiem niezły, biorąc pod uwagę fakt, że dwóch graczy tu jednak wyszło. Yy, powiem szczerze, mm, że ci, po cichu kibicuję tej drużynie przeciwnej, ze względu na fakt, że dostali dwóch awków, no i jeżeli oni rzeczywiście tutaj powalczą w tym meczu, no to to będzie czapki z głów dla nich. No, bo, bo jednak kurczę, no bez dwóch graczy to, to jest, to jest, to jest tragedia, to jest tragedia. Ciężko jest coś takiego wygrać. Tutaj tymczasem y, pomarańczowy postawił mur, y, tutaj drużyna przeciwna y, też postawiła całkiem solidne obwarowania i tutaj przejście jest tylko i wyłącznie w tym miejscu, z tego co mi się wydaje. Tak, tutaj, tutaj jest, wydaje mi się, na pewno przejście. W tym miejscu jest przejście, no i oczywiście tędy gdzieś przez niebieskiego dałoby radę. No, co ci miecznicy tutaj yy, jakby osiągną? No na razie nie za wiele, na razie nie za wiele. Tutaj żółty, o! No to są łucznicy. Problem polega na tym, dlaczego się nie opłaca raszować łucznikami? Z jednego prostego powodu. Oni nie zniszczą ani jednego budynku. A jeżeli tego nie zrobią, to prawdopodobnie nie zrobią w sumie nic. Są w stanie pozabijać oczywiście chłopów, ale jeżeli drużyna przeciwna ma wieżyczki, no to, to w sumie nie ma się tutaj czym za bardzo przejmować. Zresztą tutaj też są łucznicy, którzy będą w razie potrzeby bronić.
No, no widzicie. Chociaż patrzcie, jakieś obrażenia weszły jednak. A nie, nie, dobra, zerowe obrażenia, nieważne. Okej, tutaj no rush miecznikami został ostatecznie jakby uciszony. Troszkę strat jest, paru niebieskich chłopów tu leży, ale jak widzicie wieżyczki radzą sobie doskonale. Nawet na drużynówkach ta meta w, jakim, jakimś, w jakimś sensie się sprawdza, mimo że ten niebieski był na pierwszej linii frontu, aczkolwiek trzeba pamiętać, że żółty od razu wyszedł. Dobra, no wydaje mi się, że tutaj ta agresja jak szybko się zaczęła, tak szybko się skończy. No i na razie tutaj niebieski się zdoła utrzymać przez dłuższy czas. Ta agresja równie szybko się skończy. No na razie drużyna przeciwna, której, to tak jak mówiłem, po cichu kibicuję, no nie popisała się jakoś szczególnie. To miałoby sens, gdyby tutaj stały dwa, trzy warsztaty i poszły z tym tarany. To myślę, że miałoby więcej sensu. No problem polega na tym, że na drużynówce raczej nie za bardzo, ponieważ no po prostu jest wsparcie. Są gracze, którzy w razie potrzeby pomogą. W przypadku F F A jeden na jeden, no to coś takiego rzeczywiście, no, no gracz jest skazany na, na, na swoje własne środki, siły i tak dalej. Więc no musiałby sam się bronić, a broniąc się oczywiście nie mógłby się rozwijać i tak dalej, więc no to by go sporo kosztowało zapewne, a tymczasem przy drużynówkach, no te tarany też przypuszczam, że za wiele by tutaj nie podziałały. No to mi się podoba, bo jest próba numer dwa ewidentnie. Miecznicy plus oczywiście yy, lan-, landsknechci. Uuu, czyli on poszedł w Europę Zachodnią. A to ciekawe. Yy, jakby rozsądne wydaje mi się to, że gość ulepszył tylko połowę swoich zbrojnych, znaczy swoich mieczników, szermierzy właściwie, yy, swoich szermierzy, yy, a resztę zostawił nieulepszonych, ze względu na fakt, że ci nieulepszoni poruszają się zdecydowanie szybciej, a to automatycznie sprawia, że mogli spokojnie dorwać łuczników, których było tutaj całkiem, całkiem sporo. No, mi się wydaje, że ta agresja i tak zakończy się niepowodzeniem. Wieżyczek jest zwyczajnie zbyt dużo. Szybciej stawiają te wieżyczki chłopi niż niszczą je landsknechci. Tutaj jeszcze są do tego lekko zbrojni, którzy za chwilę pomogą w obronie, więc wydaje mi się, że to nie ma szans powodzenia, ale no naprawdę doceniam to, że, że wyszła ta próba. Landsknechtami bardzo rzadko się grywa. What the... Nie no dobra, tylko Ashigaru, nie? Dużo w sumie. Mm, właśnie landsknechtami bardzo rzadko się grywa, więc tutaj no czapki z głów za próbę chociażby. Mm, no tak, myślę, że, że, że tyle mogę powiedzieć, bo tutaj nic więcej raczej nie mam do dodania, no to nie ma racji bytu. Pomysł ciekawy z tymi, no, dużo tych, tych szermierzy się tu robi, naprawdę. Ale no trzeba by to podeprzeć chyba jakąś artą mimo wszystko, opcjonalnie własnymi wieżyczkami, żeby, bo to idzie na marne. Ten cały wysiłek, oj czekajcie, ten cały wysiłek idzie na marne. Yy, To jest właśnie ten element w grach strategicznych, który się nazywa decision making, czyli podejmowanie decyzji. Jak istotne jest podjęcie właściwej decyzji, bo teraz jest już za późno, teraz już się nie da tego odwrócić, gracz czerwony jest w plecy, bo nie, nie zyskał praktycznie nic, tracąc bardzo, bardzo dużo. Mm, no i tyle, nie?
Jak ważne jest to, żeby podejmować właściwe decyzje. Oczywiście jakby nie, nie mówię, że tutaj gracz czerwony jak zagrał jakoś fatalnie czy coś, tylko po prostu generalnie podejmowanie decyzji jest bardzo istotne. A tymczasem dzieje się dzieje, bo tutaj mamy ofensywę Ashigaru z drugiej strony. No ciężko się będzie tutaj, myślałem, przedrzeć, bo tutaj murek i tak dalej, ale tak szczerze powiedziawszy, świątynia stoi na dole, <laughs> więc no to jest jak najbardziej do zniszczenia, szczególnie że tych jednostek, które będą bronić, za wiele, za wiele nie ma. Dużo cały czas szermierzy się robi, <clears throat> więc nie poddaje się tutaj ten czerwony gracz i to się może wreszcie kiedyś opłacić. Teraz chłopi niebieskiego nic nie robią. Tutaj kilku landsknechtów nadal walczy. O, świetna decyzja. Decision making, nie? Świetna decyzja niebieskiego gracza. Stawia mury, czyli coś, co jest w War Selection praktycznie niezniszczalne. Przesadzam oczywiście, ale no jest w tym, myślę, sporo prawdy. No, te mury są straszliwie mocne w War Selection w porównaniu do Age of Empires czy do... Do czego? Do twierdzy nawet Krzyżowiec, kurczę. W War Selection mury są przepotężne. Jak sobie radzą Ashigaru? Dobrze sobie radzą. Tutaj przybyła jeszcze kawaleria lekko zbrojni do pomocy, do obrony. No i prawdopodobnie się obronią, ale tutaj żółty no łatwo nie ma. On na szczęście tutaj sporo drewna wydobywa, ale generalnie łatwo nie ma. Idzie kolejna horda. Pytanie, no przez mury się nie przebiją. Ja daję, kurczę, no, no nie wiem, jestem w stanie się założyć, że oni się nie przebiją. No problem w tym, że mury nie zostały ukończone, więc... Okej. Myślałem, że zdążą ukończyć te mury. Gdyby zdążyli, oczywiście przez domki można byłoby się przebijać. No, czy to się teraz uda? To jest, to jest pytanie, które mnie ciekawi. Tam ofensywa Ashigaru się załamała, a to, to ma prawo się udać. Jeżeli to się uda, to ukłony dla tego czerwonego gracza, ale wydaje mi się, że jednak nie. Jest sporo tych landsknechtów. Znaczy, wiecie, w pewnym sensie się udało. Straty zadane potężne. Ekonomii niebieski gracz nie ma w ogóle, więc w pewnym sensie się udało. Rzecz w tym, że gracz niebieski nie zostanie wyeliminowany, a środków zużytych zostało... Cały czas są zużywane te środki, cały czas... Czy on wyeliminuje niebieskiego? Czekajcie, spowolnię trochę i zobaczymy, co się dzieje w innych miejscach. Tutaj ci Ashigaru stoją. Jeszcze jakieś wieżyczki zostały postawione, więc tutaj fragment niebieskiego, tego fioletowego właściwie to nie niebieski. Taki różowo-fioletowy. Jest go sporo. Tutaj mamy, widzę, że robotnicy idą, choroba wie gdzie. Czy mamy już gdzieś I R? Tutaj I R nie ma. Tutaj I R także nie ma. Tutaj także nie ma. Okej, no po drugiej stronie drużyna Kurgozema też I R jeszcze... Nie, no nie ma. Też I R nie ma. Tutaj tymczasem, no, jest to ciekawe, co tu się dzieje. Tylko czy ci landsknechci podołają? Nie ma surowców. Rzecz w tym, że to jest oczywiście drużynówka, więc surowce można zwyczajnie wysyłać. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. No ja tu przyspieszę ponownie, bo nie wiem, ile ta rozgrywka gra, yy, trwa w całości. Wieżyczki są niszczone. Nadciągają lekko zbrojni. Ciekawe, ciekawe rozwiązanie.
No troszeczkę przysnęła jakby drużyna Kurgozema, wydaje mi się, przy tej ofensywie. Co to jest? Tu jeszcze horda janczarów. No totalnie przysnęła drużyna Kurgozema, szczerze mówiąc. Biorąc pod uwagę fakt, że mają dwóch graczy więcej nadal i nie są w stanie wybronić tego niebieskiego, no to to jest tak średnio, bym powiedział. Bo on, on się bije ze wszystkimi. Kurde, on się bije ze wszystkimi, no. Nawet janczarzy tego fioletowego tu przylecieli. Lekko zbrojni janczarzy, mnóstwo landsknechtów, całą grę walczy przeciwko temu czerwonemu, więc no, naprawdę. Trzeba tutaj salwę honorową wystrzelić dla tego niebieskiego, bo on tutaj trzyma, trzyma linię frontu bardzo, bardzo długo. Choć pomoc, szczerze mówiąc, dociera. Są łucznicy konni, byli tutaj, no ci zwykli łucznicy, to są właśnie Kurgozema łucznicy i są jeszcze, nie, to są wrodzy. Jeszcze były jakieś jednostki jednego gracza, więc jakaś pomoc dochodziła, ale intensywność tej ofensywy była naprawdę imponująca. Choć no, świątynia na razie nie padła, ale padnie. Musi paść, no kurde. No, padła. O, i ci lanc... Oj, landsknechci się wrzynają w tą kawalerię po prostu, a jak w masło. Co tu się dzieje? Ej, naprawdę, ja się spodziewałem, że ta gra będzie cienka, ze względu na to, że tych dwóch graczy wyszło, a tymczasem sytuacja się wyrównuje. Grzesiek Key, coś, Keydrop też wychodzi. Bo ci landsknechci na niego idą. Teoretycznie, szliby. W sumie on możliwe, żeby też przegrał. Zielony? Ej. Są arkebuzerzy yy, tego, Kurgozema. Oni mogą tutaj podziałać. O, okej. I mamy już wreszcie yy, Sików, czyli mamy I R z całą pewnością. Więc no, przewaga technologii, ale kurczę. Ajajaj. Dla drużyny czerwonego, to jest teraz od dzisiaj, to jest drużyna czerwonego. Naprawdę. To, co on tu odwalił, brawo. Ludziska, naprawdę. To, to było świetne. Dwie kropki. Nieustanna presja. Ale też trzeba zauważyć, że gdyby reszta drużyny mu nie pomogła, to nie tylko jego zasługa. Nie tylko absolutnie jego zasługa. Gdyby reszta drużyny mu nie pomogła, to on by tej świątyni nie zniszczył, moim zdaniem. Tu się... <gasps> What the f...
W takich momentach żałuję, że jednak nie mam kamerki, powiem wam szczerze. Bo reakcja moja jest, wiecie, ciężko to opisać <laughs> słowami. Rozdziawiłem gębę po prostu, bo naprawdę. Patrzcie na to pobojowisko. Landsknecht Power, nie? Coś czuję, że kolejny model trzy D, jaki zrobię, to będzie model Landsknechta. Czerwony. Czerwonego Landsknechta. Bez jaj. I gość cały czas ciśnie tymi miecznikami. Wow. Patrzcie na ma- kontrolę mapy w ogóle. No i Kurgozem jest teoretycznie następny. On ma już I R. Są Sikowie, ale... Nie, to są snajperzy, dobra. Tutaj mamy też... Nie, co to jest? Żołnierze chińscy. Zielony przegrał. Niewiarygodne. No nie żałuję, że to nagrywam, naprawdę. Patrzcie na to, ci landsknechci jak się przebijają. No tutaj na pewno było Miss Micro, że tak powiem. Trzeba było wycofywać jednostki strzelające i strzelać z odległości. One są szybsze, tak jak tutaj. One są szybsze niż landsknechci, więc trzeba było to robić. Ale to się zdarza, nie? To się kurczę zdarza. I tu czerwony zaczął nawet budować wieżyczki. Problem polega na... Czy on jest zapóźniony technologicznie? Tak, z całą pewnością. On nie ma pewnie... Znaczy nie wiem, może ma późne średniowiecze. Ale... Wow. Tutaj... Tutaj postawiony murek. I tędy się nie da przejść. No i tak jak, tak jak mi jakby pisał Kurgozem, tu nie ma przejścia. Okej, tu też zostało zamurowane. Tutaj przejście jest, tu jest murek, ale... Okej, no dobra, no to, to miejsce jest, powiedzmy sobie szczerze, to miejsce nie jest dobrze bronione. Tędy się można, można przebić spokojnie. Zobaczymy, jak to będzie jakby później. No tutaj na razie obrona widzę, że sobie radzi na spokojnie. Mm, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja tymczasem zrobię chyba cięcie, bo tu na razie za wiele się nie wydarzy. Czerwony został zatrzymany, żółty się przeniósł z całym wydobyciem i produkcją. Czerwony coś pisze, to jest Chińczyk w ogóle, dlatego ma te dwie kropki w niku chyba, nie? No kurczę, czapki z głów. Co on w tej grze zrobił?
Okej, tutaj kolejna ofensywa leci. Właściwie to jest taka bardziej <laughs> defensywa, bo tutaj jacyś garcmeni chińscy wjechali. Tu mamy mnóstwo sików, mamy A P C-ki, czołgi kołowe, no i rusza kolejna ofensywa. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie wiem, czy wam się podoba, że ja oglądam te powtórki na przyspieszeniu, ale w I R rozgrywka toczy się naprawdę wolno. Znaczy tutaj nie powiem, że tutaj, tutaj jest dosyć szybko, bo tutaj było takie płynne przejście. Tam atakowali Landsknechci, a tu już rusza ofensywa w I R. Tutaj jest płynne przejście, ale zazwyczaj w drużynówkach jest coś takiego, że jest taki duży odstęp w środku rozgrywki jakby, między średniowieczem a I R. A I R jakby produktywnym I R, że tak powiem, bo samo I R wbicie to nic, nic nie znaczy. Trzeba pobudować budynki, poulepszać, porobić ulepszenia i dopiero zacząć produkować jednostki zazwyczaj. Więc jest zawsze ten odstęp, a tutaj tymczasem rozgrywka tak przebiegła bardzo płynnie. Ale tak czy inaczej na przyspieszeniu, no bo tu na razie wiecie, no nic się nie dzieje, no przebijają się te jednostki i tyle. Zobaczymy, czy będzie jakiś opór. No milicja chińska, ale ona sobie nie dała rady z całą pewnością. No i tu się zaczynają problemy. Bardzo blisko chińska świątynia. Czy to się uda obronić? Oto jest pytanie. No zadziwiająca sytuacja, bo teraz w tym momencie drużyna czerwonego ma przewagę jednego gracza. Rzecz w tym, że ta przewaga może się szybko posypać właśnie ze względu na przewagę technologiczną. Bardzo szybkie tutaj murowanie, ale, ale to nic nie da w dłuższej perspektywie czasu, wydaje mi się. Są Sikhowie, którzy to zdejmą w dwie minuty. Dwie sekundy właściwie. Strzelcy z P M A-ami już są, kurde. Więc to już jest drugie I R. Jak dla mnie ten gracz nie żyje. I ten też, szczerze mówiąc. Gdzie te baraki miał czerwony? Okej, tutaj nadciągają snajperzy. Tureccy snajperzy tego gracza. Zobaczymy, czy oni cokolwiek tutaj zdołają podziałać. Tak, ten taki żółto-zielony przegrał. Tu się ładnie fioletowy okopał. Razem z tym takim seledynowym, czy jak to się tam nazywa. No tu czołgi kołowe robią siekę. Żółty przegra, on nie ma szans chyba. Hmm. No. No i sytuacja znowu jest na korzyść drużyny Kurgozema. Tu się tymczasem zaczyna kolejna ofensywa. No tutaj była próba przebicia się. Chińska milicja ciśnie, ale ona raczej nie da rady. Za dużo snajperów. Ale prawie, sobie, prawie się przebili. Prawie się przebili.
Szczerze mówiąc, w War Selection brakuje chyba troszeczkę jednostek, które zadawałyby A O E obrażenia. Czyli obszarowe. Okej. Czy to jest koniec? No bo tutaj niebieski też pada ostatecznie. Fioletowy, czerwony i sredynowy zostali. Czerwony zrobił Niemcy. On gdzieś tu miał mnóstwo baraków, ale to nie wiem, czy to poginęło. O, on ma grube berty. Na razie pięć. No, o, bazę ma dosyć daleko. Rzecz w tym, że no, czołgi kołowe są mega... Oj, oj, oj. O, fuck. To jest G G, to jest koniec gry. Kurde, ale żałuję, naprawdę. Wybacz Kurgozem, ale autentycznie kibicowałem tej drugiej drużynie po tym, co zrobili. Szczególnie teraz, to było takie unlucky. To było po prostu unlucky zwyczajnie. To jest, te czołgi kołowe zaorają. To było unlucky, bo czerwony miał gdzieś tutaj ofensy, znaczy jednostki, kurcze, gdzieś z przodu. Grube berty. No nie ma opcji, żeby oni to wygrali. Nie ma absolutnie opcji. Nawet jeżeli świątynia przetrwa, no to produkcja pójdzie w diabły. Zresztą tu podobnie. Oni ruszyli z ofensywą, rozstawili się agresywnie, no ale od południa no ci trzej gracze tutaj padli i przepuścili. Tak, to jest G G. Już nie ma o co walczyć. Gdyby czerwony poszedł w co innego, ale co by mu to dało? Nie no. Ludziska, znicze w komentarzach zostawcie dla tej drużyny czerwonego i dla czerwonego gracza. Naprawdę to, co zrobił, to, co zrobili w sumie, to było imponujące. Mając dwóch graczy w plecy, tak jakby ciągła presja, tak solidna ofensywa, która niszczy trzech graczy de facto i doprowadza do uzyskania przewagi. No oczywiście przez to, że czerwony tak długo grał średniowieczem, on był troszeczkę cof- technologicznie cofnięty, no z całą pewnością w porównaniu do tego gracza, który sobie tu spokojnie całą grę, kurczę, siedział, cud świata zrobił, no to nie ma, nie ma porównania. Ale tak czy inaczej, kiedy szła ofensywa czołgów kołowych w I R, e, no to on już miał grube berty. No tylko że one były za wolne, żeby wrócić i pobronić. Nie mogli atakować i bronić się jednocześnie. Gdyby się bronili cały czas, to przegraliby grę tak czy inaczej, bo po prostu przewaga liczebna by ich zalała. Więc musieli zaatakować. I zaatakowali, no tylko że niestety dostali w plecy. Świetna gra. Świetna, <laughs> naprawdę, nie spodziewałem się. Po tym jak ci dwaj wyszli, nie spodziewałem się, że się to potoczy w tym kierunku.
No choć drużyna Kurgozema dobrze też zagrała, no wykorzystali swoją jakby okazję i to, że kurczę mieli tą przewagę, znaczy w sumie okazję, no technologię wykorzystali po prostu, przewagę technologiczną, szybszy tech i tyle. Dobra, ja kończę, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, do zobaczenia, czołem. A, możecie podsyłać oczywiście w dalszym ciągu powtórki, ja wszystkich nie nagram, nie ma opcji, ale co jakiś czas jakieś tam będę nagrywał. Więc y, wszystkie powtórki mile widziane. Jest może szansa nawet taka, że będę, wiecie, nagrywał dwa razy w tygodniu War Selection, raz będę ja grał, coś tam jakieś, wiecie, takie challenge, coś tam, y, czy jakieś po prostu rozgrywki, a tymczasem y, drugi odcinek to będą właśnie powtórki widzów, bo to się nagrywa dosyć szybko i sprawnie. Więc no, tyle. Dzięki serdeczne, do zobaczenia. Czołem.